Do wyborów samorządowych został równo tydzień. Ostatnia przedwyborcza niedziela upłynęła więc pracowicie. Kandydaci Polskiego Stronnictwa Ludowego do Rady Miasta w Olsztynie spotkali się z wyborcami na Pchlim Targu. Podczas happeningu poparli starania handlowców o zniesienie miejskich opłat targowych.
Pchli targ na olsztyńskim Zatorzu. Zasady są tu proste. Każdy, kto chce sprzedawać używane rzeczy, najpierw musi zapłacić. Początkowo opłata trafiała jedynie do kieszeni organizatora targu. Z czasem doszła też większa, miejska. Teraz za możliwość handlu płaci się podwójnie, minimum pięć złotych. Miejskiej opłacie targowej od początku sprzeciwiają się sprzedawcy. W wyborczej kampanii poparli ich politycy P S L.
Przestań pan, wie pan.
Aby zadrwić z miejskich regulacji, postanowili zapłacić za handlowców górą jednogroszówek. Inkasent pieniędzy nie przyjął.
Najpierw przychodzi jeden inkasent, pobiera jedną opłatę, potem przychodzi drugi, pobiera drugą opłatę, co wprowadza nie tylko zamieszanie i złą atmosferę, ale też w naturalny sposób jakby utrudnia rozwój takiego miejsca.
Dlatego ludowcy chcą całkowitego zniesienia tu miejskich opłat, zwłaszcza że jak mówią, Pchli targ nie jest dla handlowców miejscem regularnego zarobkowania, a jedynie drobnych transakcji.
Jest to miejsce bardziej integracji społecznej.
Jednak nie wszystkim sprzedawcom obecność polityków w tym miejscu i właśnie dziś przypadła do gustu.
Słuchajcie, tydzień przed, tydzień przed wyborami.
Stąd ten strajk włoski właśnie.
Wy dopiero dzisiaj przyszliście, a co robiliście przedtem?
Startujący z listy P S L bronili się, że wcześniej nie próżnowali. Przeciwko opłatom protestowali już w ubiegłym roku.